No dobra, let's do this. Aha, jeszcze uzbrojenie.
Let's do this.
Na szybko zobaczę, co to jest za ta broń ostatnia. Lee Enfield. Jakie drżenie karabinu ogromne, o kurwa. To pierdolę, Garanda sobie zostawię. Kurwa, znowu konsolę włączam. Duplex! Chujowy ten duplex. A wezmę se go, a co? Nie.
Dawaj.
No kurwa, uspokój dupę, mam tu ulepszoną lufę. O.
Uspokój dupę.
<laughs> Dobra, gotowy. Fabryka Ratte. Let's do this, let's finish. Let's finish this.
Dodatkowe cele 1. Przeszukaj trupy.
Nie zgiń. Tak, co?
No mam taką, wiesz, ten tip taki. Szukaj amunicji, ładunków i granatów.
Myślałem, że pobocznym obiektywem w tej misji jest przeszukaj trupy.
Nie, ty, jak fajne.
O! To takie w skałach. Ja myślałem, że to jakiś magazyn.
Ja też tak myślałem.
No, <laughs> się napokazywali. Ten co, kurwa?
<laughs>
<laughs> Co ty robisz? <laughs>
Ktoś do nas strzela już? Czemu ty strzelasz w ziemię?
Myślałem, że to ty strzelałeś teraz.
<laughs> Nie, to ty.
<laughs> Nie, ja nie strzeliłem po wejściu do gry.
Wiesz co, ja go chciałem tak strzelić, żeby on tam spadł na dół, ale mi się trochę nie udało.
A ty jakiegoś ziomka widziałeś? O kurwa, tu ktoś jest.
No przecież kurwa tutaj leży martwy, no.
Tak?
Tak.
Dałem mu strzała w jaja. No dobra, myślałem, że strzelasz tak na pałę.
Nie.
I zacząłem debila odwalać.
Beczka tam jest, mam ochotę ją bo oficerowie... Czekaj, czekaj.
Idziemy po oficerów.
Po cichu.
Który którego?
Ja biorę tego z prawej.
Dobra, 3, 4. Jakie kurwa zgranie.
Dobra. Is dead? Jakieś plany tutaj są? Czy mi się zdaje?
Tak.
Nie. Zdaje mi się. Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, co mamy dokładnie zrobić?
Nie wiem.
Zbierz niemieckie plany, tak, 4.
No tak, tak.
Dostań się do chodników, zniszcz transformatory. No to...
<laughs> Obczaj sobie, jak ten zginął tutaj.
Który?
<laughs> No ten tam po drugiej stronie. <laughs> Widzisz go?
Co za ten tutaj na skale? No u mnie tak leży na boku.
Tak. No.
Tak nogi ma tak pod kątem 90 stopni względem siebie.
<laughs> Nie, to inaczej.
No inaczej trupy wyglądają zależnie od osoby. Znaczy...
A, uwaga.
To się tak spinasz.
No bo tam gość, nie?
Cykasz się?
Ej, no bo ja się trochę cykam.
No <laughs> cykasz się, kurwa, no.
Dobra, czekaj. O, schowałem się, schowałem się.
Jak go kurwa poszczelę. Coś nie trafił?
Tak.
Tak.
Problem?
<laughs> Ten tutaj ładny mostek robi. Pogrzebie mu w jądrach. Dobrze.
No dobrze, lubisz to przecież.
<laughs> No ba. Lubię czasem pogrzebać nazistom w jądrach.
Dobra. Cichaczem.
Idę cichaczem tego tam, co tam normalnie sobie przy beczkach stoją. A nie, bo ich jest dwóch, to musimy razem. Ty idź prawą, prawego, ja lewą, lewego.
No dobra. Dobra, czekaj, czekaj. Okej, już go mam.
Czekaj. Ty, on mnie tu widzi.
Ty.
Dobra, już mnie nie widzi.
Dobra, dawaj.
Bieremy ich?
Tak.
Czekaj.
Szybko, bo tam już idzie jakiś typomiec. Zabij go, zabij go, szybko. No co ty, żeś go nie trafił?
Tak. Jakiś problem?
No bo...
Dobra, udało się, nie znaleźli nas.
Dobra, chciałem.
O, gadanie tego Herr Kommandera można zagłuszyć. Kładź się.
Herr Commander, kurwa, Führer!
<laughs> Myślisz, że Führer im tu kurwa gadane jakoś nagrał? Tam jest jakiś ziomuś zaraz obok. O, już nas widzą. Nie, w ukryciu jesteśmy.
Nie.
Uważaj, nie wychodź.
No wiem, wiem, wiem.
Kurwa, trzech ich tam jest. Rzucam granatem.
Nie!
Tak!
Dobra, ja też.
YOLO! Nie dorzucę tam chyba do nich. O kurwa, jednak.
Dorzuciłem, kurwa.
Czas na prawdziwą snajperską robotę.
Dokładnie. Dawaj mi Thompsona.
<laughs>
<laughs> Prawdziwa snajperska robota. Dawaj Thompsona.
Podaj dynamit.
<laughs>
Strzeliłem w coś z nadzieją, że wybuchnie, ale nie wybuchło.
No ja właśnie też coś tak patrzę. Coś tam jest, ale tu...
W kolano mu strzeliłem i chuj, nie zginął.
A potem strzała w kolano. <laughs> No wychyl banie.
Od boku jeszcze ktoś we mnie strzela.
Dobra. Jeszcze tutaj chyba jest jeden paź.
Biegają sobie tu właśnie takie frajery. O! Strzał w płuca. Ten z Thompsonem kurwa biega.
Dobra. <laughs> No co się będę ograniczał, kurde.
Call of Duty 3.
<laughs> I będzie znowu milion komentarzy. W ogóle nie ma klimatu z wami.
Z nami nigdy nie ma klimatu, z nami jest fun.
Dobra, czekaj, czekaj. Okej, uleczyłem się.
No kurwa, ile można w jednego ziomka strzelać? O, kurwa. Strzeliłem do jego 3 razy, z czwartym stwierdziłem, pierdolę, strzelam w beczkę. I wtedy kurwa jego właśnie trafiłem, a nie beczkę. Ja tam podpaliłem.
Dobra. Ja tam zabiłem.
Hehehehehe. Kurwa, coś tam jebło.
Czekaj, bo te plany są tutaj, trzeba je zgarnąć.
Zabiłem go, kurde, tym.
Jak ja kocham. O, strzał w krocze.
Jak ja kocham. Jak pięknie. O Jezu, ile ich tam jest. Awansowałem na 10. stopień.
Normalnie jak mrówków.
Czekaj, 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 bo mnie tutaj strzelają.
Dasz radę!
Gdzie jest ten plan jebany? Gdzieś u góry może. Weź zobacz tam u góry gdzieś.
Czy mam tu kurwa przeszukać to wszystko?
No, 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 no.
Postradałeś zmysły?
Szukaj, nie pierdol.
Gdzie te chuje mogły rozstawić plany? Może po drugiej stronie będą. Jest i taka opcja.
Uuu, w rękę dostał i zginął. Gdzież tam jest.
Idę na drugą stronę, może tu będą plany gdzieś.
Ale tutaj jest gwiazdka przecież u góry.
Ale gwiazdka to jest...
Tu jest beczkę trzeba rozwalić, Boże.
Ło, jak mu w łapsko strzeliłem pięknie. Oj, oj, oj.
Jakiś tranzystor trzeba było rozwalić.
No tak, to jest nasz cel główny. Plany to cel poboczny.
Myślałem, że jakiś plan. O, jak go tam trafiłem. Chciałeś go zabić, nie?
Nie wiem, o kim mówisz. Strzelają do mnie przez blachę, skurwysyny.
Bo mają potężne pistolety.
<laughs> Tak. Tak potężne pistolety, że widzą kurwa przez blachę.
Dobra, czekaj. Ojej, tutaj ich trochę jest. A ja sobie tak wlazłem tutaj z partyzanta.
Ała, wykrwawiam się.
Co ty gadasz?
Ale jestem w tym samym miejscu.
Ja też.
<laughs> Nie! Nie! <laughs> Nie! Ja pierdolę, ale mi nie chciała broń wystrzelić. Kurwa, miałem gościa na celowniku, ale mi nie chciała broń wystrzelić.
Może nie mieć amunicji.
No kurwa, dupy nie miałem, no.
<laughs> O!
Dobra, jesteśmy tutaj, to nie jest tak źle.
Niebywałe.
Znowu ty prawego?
Dwóch przeciwników później. Tak.
Raz, dwa, trzy.
Jezu, już miałem ich tyle ubitych, no.
Ja przechodzę na drugą stronę.
No ale to lepiej jakbyśmy razem tutaj chodzili, no.
Patrz, jaki ze mnie, kurwa, podróżnik. Skacze w przepaść.
<laughs> No to skacz.
Whee!
Co za debil, nie!
<laughs> Przynajmniej zwiedziłem trochę świata, nie to co ty.
<laughs> No prze!
Ah, fun, fun, fun.
Fun, fun, fun.
Aż se wody naleję.
Ja ci zaraz dam fun, kurwa. Ja ci dam fun.
O, teraz tu jesteśmy. <laughs> Patrz, jak pięknie się te checkpointy robią. Dobra, eliminujmy po dwóch stronach, będzie szybciej. To ja znowu skaczę w przepaść. To jest takie piękne.
Dobra.
On tak fajnie machał rękoma, jak leciał.
No dobra, no to w takim razie, no to idź, no, śmiało.
A idę, kurwa, idę. No idź, idź, bambusie pierdolony, no idź.
<laughs> No idź.
<coughs> Czekajcie, a tutaj, o, przeciwnik. <clears throat> Ja chyba ich tutaj będę rozwalał ze snajperki, bo to, co mi tutaj mówi ten Führer, jest bardzo, kurde, korzystne, mi się wydaje.
No właśnie. Może tutaj też mi ten ziomuś będzie gadał. A mnie już kurwa nie zagłusza. Musiałbym być przy jakimś głośniku chyba.
Uwaga, uwaga. Dobra.
Skradam się jak przechuj.
Is dead, is dead. A może ja bym też przeszedł tam na drugą stronę, docie. I zrobić takiego psikusa, co?
O, o.
Co, już cię widzą?
<laughs>
Hech, hech, hech. No bo wtedy ja tutaj, wiesz, odpalam elegancko granat, no. No dobra.
Ja jestem incognito.
No.
Już, bo to tylko dwóch ziomków było.
Okej.
Nie, ty idź tam tą stroną, rozpierdalaj transformatory, ja tu może znajdę te całe plany gdzieś.
Okej, tyle, że ja tutaj wszystkich będę musiał ominąć, bo inaczej tutaj nie mam szans, żebym przeszedł.
Bij ich.
Mówisz?
Tak!
Dobra.
To nie są kurwa te plany? Jakaś mapa duża. Nie.
Dobra. Znaleziono ciało, okej. Poczekaj, bo tutaj jeden się czai, ale chyba...
Nie ma za co.
Nie ma za co, kurde. No i wszystkich żeś zaalarmował. Nie ma za co, no kurwa, dobra.
<laughs>
Granaty, Thompsony i kurwa jolo.
Wyrzuć snajperkę, weź drugiego Thompsona i tak dual wielding. Ja ci idę pomóc.
Przemieść się. Nie, spoko, spoko. Dam se radę.
Przemieszczenie udane. Duch, proszę bardzo. Masz coś jeszcze do moich sposobów? Są...
Chujowe.
Miałem powiedzieć, że bez zarzutu, ale... Jak uważasz?
Ale...
Może w ten ogień wejdę.
No przecież dostał jak chuj.
<laughs>
Dobra i...
Kurwa.
Dobra. O, kielam.
Wyglądało tak, jakby trzech naraz padło. Takie trzy czaszki się nagle pojawiły.
No bo trzech naraz padło. Kurwa.
A, jednym pociskiem. Nie leciał jeszcze dalej, tylko ludzie uciekli z jego toru, tak?
Dokładnie. Dokładnie. A, jesteś u mnie. Idź stąd.
Nie.
Nie.
To nie jest moja droga ninja.
Czekaj, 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 czekaj. Mogę stąd zeskoczyć po prostu, a nie po tej drabinie? Nie mogę. God damn it. Okej.
Ten pechuje z drugiej strony, myślę, że jesteśmy gdzieś indziej. O, to ten transformator, dobrze.
Dobra, czekaj, czekaj. No uciekają, no nie.
W łokieć dostał, no, aż go obróciło.
Tam jeden ziomuś chyba chciał reanimować swojego, ale mu nie dałem.
O nie. <laughs> Jaja dostał. <laughs> Fajnie.
<laughs> Dostał jaja.
No bo kurwa pierwszy raz tak trafiłem. Nie, nie ma tam nikogo. A tu jest.
Kurwa.
Co za frajer.
Żeś poprawił po mnie. Kurwa!
<laughs>
Widzisz, jak teraz zawodowo idzie?
Dobra. No. Pełen profesjonalizm. Gdzieś tam miałem kółko czerwone. Ale jebać go.
Tam skurwysyn na tym przejściu siedzi.
U góry jest. O lol, nawet w dwóch.
Już nie. Jeden przynajmniej już nie.
Znowu dostał w krocze prawie, no. Tak w pachwinę.
Pachwinę powiadasz.
Tak.
Gdzie te plany jebany?
Kurwa, jakiego dostałem stary teraz aima, to jest szok. O, właśnie go chciałem ucelować.
Ja kurwa bez oddechu to wszystko robię.
No, no tak.
Za długo już grałem w tą grę na najwyższym poziomie, żeby bawić się w oddech.
No, no, no.
Mam wrażenie, że na niższym poziomie trudności jakoś bardziej szybko strzelne są te bronie.
A może? Jestem ciekawy, jak jest na tym autentycznym.
Nie strzelają w ogóle.
<laughs> Dokładnie.
Z noża musisz.
Eliminacja. Wyeliminowani. Dobra.
Może tutaj te plany znajdę. Gdzie one są?
SMS.
O, proszę. Znalazłem. Plany to są takie białe kartki na pochyłych drewnianych tabletach takich.
O ile ich mamy znaleźć?
4.
Dobra.
<clears throat>
Twisted Transistor. Dobra, czekaj, czekaj, bo tutaj widzę, że mnie molestują.
Celuję. Celuje cię ktoś.
Headshot. Dalej, jeszcze jeden tam był jakiś pazi.
Maklier. Tam ze dwóch stoi naraz.
What the fuck, no! Ratuj mnie!
Czekaj.
Raz! To jest SMS-a.
To kurwa SMS-a pisałeś i zginąłeś, dobrze rozumiem?
ING. Nie, dostałem SMS-a i eksplodowałem skrzynkę. I myślałem, znaczy skrzynkę, beczkę. Myślałem, że nie będzie aż takiego wielkiego, takiej eksplozji.
Aha, zniszczyłeś transformator i cię rozjebało. A, wszystko jasne.
Tak, myślałem, że nie będzie tak wielkiej eksplozji, a tu psikus, no trochę się zdziwiłem.
A tu psikus, no rozpierdolił transformator elektryczny, myślał, że się dym poleci.
No myślałem, że będzie mniejszy wybuch.
No to źle myślałeś. Ty się nie pałaj myśleniem. Szkodzi ci.
Dobra, chodźmy na górę.
Nie ma tu już kolejnych? Są, widzę jakiegoś makliera, dostał w policzko.
Dostał w kliczko, policzko.
No ale go kurde tutaj zniszczyłem, dziada.
Dwóch tam idzie. Już jeden. Dobrze.
Już nie ma ich.
Strzał w płuca. Co my tutaj teraz robimy?
Czy to są jakieś plany? Nie ma. <clears throat> Co to jest?
Chyba bombę podkładamy.
Ładunek wybuchowy obok innych rakiet. Dobra, spierdalamy.
Zdecydowanie.
Tylko gdzie? Uważaj!
O. Co? Na co mam uważać? O kurwa! Ten, co tam strzelać zaczął. Przestraszyłem się.
<laughs>
Biegnął.
Jak wyskoczył fajnie! <laughs>
Ja teraz eksplodowałem coś, gościa tak przyjebało do jakiejś belki metalowej.
No.
Wisiał na niej.
Ała. Skąd do mnie strzelał?
Co?
Przez drzwi, kurwa? O.
Dobra, weszliśmy do windy i wszyscy zniknęli.
Führer? <laughs>
Chyba ten trzeci.
Siwy.
<laughs> Przejdziesz na stronę wroga.
<laughs> Jawork.
We are not the same.
<laughs> To było tak śmieszne.
Jaki timing idealny w ogóle.
We are not the same. To ja spierdalam.
<laughs> A to gość takie... <gasps> I wybuch piękny.
Ej.
Co teraz? Jest ciemno trochę.
Halo.
Zbugowało się światło. Dobra.
O, to działa.
O ja pierdolę. Widzę, że też podjąłeś się tego samego planu, którego ja chciałem. Czyli napierdalać, jak jeszcze jedziemy.
Tak.
<laughs> To! Mnie za bardzo te metale przeszkadzają. Podłóż ratunki.
No mnie też strasznie to irytuje, no. Dobra, już.
Podłóż rachunki. Kurwa, ładunki, nie rachunki.
Okej. Dobra, strzał w nerkę.
SMS-a dostałem, muszę go odczytać.
No nie.
Kurwa mać.
Dobra.
Bąk! Kurwa, nie trafiłem. Bąk!
Bąk, kurwa?
Bąk!
Co za tam? Dobra, czekaj. Idę dalej.
Bąk! Co to za SMS?
Serce. Serce. Rozumiesz?
To Huntozaur do mnie pisze, kiedy nagrywamy.
Napisz mu <clears throat> niedługo.
Soon. Nie ma co się jebać z tymi owieczkami, no.
No, dzięki, że mi dupę teraz uratowałeś. To trochę nie do końca, ale okej.
No widziałem, że ty się zajmowałeś jednym, to postrzeliłem drugiego, który tak szył ci w plecy z Thompsona.
<laughs>
Można powiedzieć, że trochę ci pomogłem.
Ale to tylko trochę, bo go musiałem sam przecież wyeliminować.
No bo ja go tylko powstrzymałem chwilowo.
Złoczyńco. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Jak żeś nie nazwał? Patafianie?
Bombę. Bombę podłożyłem. Dobra, eliminacja. Tam ile ich jest z przodu, widzisz ich?
Ała. No ja tak idę w stronę, powiedzmy, jednego z tych miejsc, gdzie trzeba bombę podłożyć. O, ilu ich tam jest.
I ja, wiesz co, ja idę tam na górę.
Ja jestem już na górze, łażę po tych.
Dobra.
Kurwa, jak w oko dostał.
O nice, tutaj jest gościu.
Ja chcę tam granatem pierdolnąć, wiesz? Tam jest ich dużo, wielu.
Trochę niebezpiecznie mi się tutaj zrobiło, ale daję radę. <gasps> O, ma pancer z Shreka.
Kurwa, ofiara granatu.
Ale chyba wolę jednak tego MP40.
Jedna.
Przyda mi się troszkę bardziej.
Coś tam do mnie szczela. To chyba człowiek. Ała, ała. Muszę uważać. Uważać!
O, zabiłeś mi go. Ej, no bez jaj!
Wykrwawiasz się? Serio, kurwa?
No miałeś mnie ratować, no!
No kurwa, ja miałem cię ratować, teraz muszę zapierdalać ile sił w nogach na dół. Gdybym tylko miał jakąś lianę, to bym odjebałbym Tarzana i bym był już na dole.
Co ty, kurwa, Tarzan? Zapierdalaj, no. No już masz blisko, chodź. Tylko tam schody na dół i tam jest snajper.
Bo chcę zabić ziomka.
Tam, gdzie strzelam.
Ty. Super. <laughs> Wszystko widzę.
Nie pozwólcie mu oddać strzału. Ty, są te wielkie czołgi tutaj, ale fajnie się tutaj robią.
Jestem. Tępy chuju.
Cześć. Dobra. No bo wziął mnie z zaskoczenia, no.
No, no. Tak mówiła twoja ostatnia dziewczyna. Nieważne.
Nie masz.
Ach, te piękne headshoty jeden za drugim.
No gdzie mnie? No już go chciałem, no.
<laughs> Jak pięknie w łapę dostał.
<laughs> Taki ucieszony.
Zatańczył makarenę i go nie ma.
A ja taki ucieszony, że go sobie kurde wezmę, smelę go zabiję, a ten...
<laughs> Nope.
Jak się tam dostać? Aha, tam, dobra. O tutaj też trzeba jeszcze podłożyć, okej.
Dobra, ja podkładam ostatnie u góry.
Dobra. On nie... Nie gadaj, że oni go uruchomią zaraz. Nie, dobra, okej.
Nie, przyjechał jakiś pojeździk mały.
Dobrze, że mam amunicję Pepanc.
Skąd oni kurwa jadą?
Ode mnie.
Czekaj, bo tutaj... Co to za cel teraz mamy? Trzeba wejść na ten czołg.
Co ty gadasz?
Bo duży ładunek wybuchowy na ratę. Kurwa, jaki ogromny jest ten czołg w ogóle. Masz trzy piętra. Dobrze. Może ja spróbuję tam zejść na dół.
Ja sobie ich tutaj eliminuję.
No kurwa, no i nie mogę stąd przeskoczyć na ten pierdolony czołg.
A?
No przecież to się nie imac.
To jak trzeba wejść na ten czołg?
No obejść trzeba i z ziemi po schodach.
O, faktycznie, tutaj jest. Dobra. <clears throat> Tylko że ja tutaj, stary, nie mam jak zejść. Bo tu jest przecież ten. Mochodzik.
No właśnie, to jest nasz główny problem w tej chwili.
Wiem, co zrobię. Stary.
Rzucisz dynamitem.
Dynamite.
<laughs> No właśnie. Ja nie rozumiem, czemu tym dynamitem na tak krótki zasięg można rzucać w ogóle. Tacy kurwa słabi jesteśmy.
Nie wiem, jakby kurwa.
Trochę nie trafiłeś.
Dobra, czekaj.
Może ja go dam radę uszczelić.
Może mi się uda tak. No.
Jebłem.
<laughs> To się nazywa kooperacja.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, od tej strony tutaj się... Ale by było fajnie, jakbyśmy nim jechali.
A nie, przepraszam. Ja jestem kurwa zaraz obok tego czołgu i już na nim jestem.
Dobra, ja tutaj też jakoś wbijam, mam nadzieję.
Drabajna.
Tak, jestem, dobra.
Drewniana. Kurwa, wielki ten czołg jest, ja jebie.
No hej. Jest. Znalazłem dziennik wojny.
Podkładam ładunek. Teraz chyba trzeba będzie spierdalać.
To na chuj ja tam wchodzę. Ucieknij z hangaru.
No, zdecydowanie trzeba spierdalać. Na chuj tu wszedłeś?
No to spierdalajmy. No nie wiem, no myślałem, że też muszę wejść.
Nope.
Dobra.
Czytałem dzisiaj posta, że EA coś tam ustosunkowało się do rzeczy, na które ludzie narzekali w Battlefield Hardline. Że coś tam przyspieszyli czas w ogóle. O kurwa, czemu to strzela?
Nie wiem. Przyspieszyli czas czego?
Przyspieszyli prędkość poruszania się. Coś tam kurwa pozmieniali to i tamto, bo to są przeciwnicy jeszcze, lol. O, damn.
No i są tak bardzo obok.
<clears throat> A, mój frajerze. I mój, kurde. U góry jest jeszcze.
Oła. Mało amunicji? O kurwa, rzeczywiście. Kończy mi się ammo do snajperki.
Nie, nie, nie ma tam. O, tutaj są.
Paka, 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 paka.
Uuu.
Czekaj, muszę poszukać ammo do snajperki, bo nie mam. Chyba że już...
A co tutaj jest u góry? Nie mów, że ten czołg będzie stąd wyjeżdżał.
Nie wiem.
A, tutaj trzeba go pewnie zdetonować albo coś.
Czekaj, daj mi bandaża użyć.
Nie wiem, ja jestem na tym, na gnieździe snajperskim.
Na dupie. Ja szukam amunicji.
Aha, stary. Trzeba zrzucić na ten czołg bomby. Widzisz?
No.
To weź, dawaj, ja biorę tego z lewej, ty z prawej.
Ja strzeliłem, mam w chuj spowolnione... Co się kurwa stało? Nie trafiłeś!
Trafiłem, suko.
<laughs> Nie, bo odbiło się i przeleciało obok, bo widziałem u siebie.
To twoje, przecież ja trafiłem.
Nie.
Bomby spadają. O, zajebiście.
Nice.
Zajebiście. O, i co teraz, Führer? Jakie ma oczy białe. Aaaa!
W końcu kurwa, Arejczyk.
No i wszystkie odłamki akurat go ominęły.
<laughs> Każda skała. Może teraz go zaszczelimy.
A to może będzie rentgen, co?
No, trzeci w grze!
<laughs> Wiele nas łączy. <laughs> O. Help me!
I am nothing like you. I remember who I kill.
Czemu wziął jakiś swój, kurwa, nabój?
Bo jest specjalny. No to się nie pierdolił z tym.
<laughs> Myślałem, że to my będziemy musieli strzelić albo coś. <laughs>
No wiesz, taka akcja, strzelamy z kilometra normalnie.
Is dead, and the rat is destroyed.
No.
But the is far from over.
A plany? Wzięliśmy tylko jeden.
Jebać to.
I jebać.
Ratę zniszczony.
There are plenty of targets worthy of a bullet.
Dokładnie.
Men who need to die.
Nie.
Time to find more work.
Fajnie.
Pora znaleźć sobie więcej roboty. Sniper Elite 4 nadchodzi. Zrobię tą samą grę, tylko mapy zmienią.
Dokładnie. Zrobię wtedy, zrobię teraz, nie wiem. Sniper Elite 4 Antarktyka.
Antarktyda.
O, może być.
<laughs> Będziesz w śnieg strzelał. No dobra, no to chyba kończymy. Nie ma co napisów oglądać.
<clears throat> No nie ma co do napisu, możemy tylko je ominąć spacją czy czymś. O, trafiłem.
<laughs>
<laughs> Możemy ominąć spacją, zobaczyć statystyki. <clears throat> O, no ilu miałeś eliminowanych?
45.
76, suko.
1450 metrów.
2056, suko!
Oznaczeni wrogowie 1.
<laughs> Zero. Widzę, że też, kurwa.
<laughs> Kurwa, jest!
Widzę, że też jesteś mistrzem, kurwa.
Przemieszczenia 16.
Taktycznym 12. Suko.
Odkułeś się za poprzednią misję.
Ta.
Kontynuuj.
This is it.
Kontynuuj. A tu jeszcze jedna misja.
The end of the line.
To koniec.
The Rat construction facility.
O, filmik zapomniałem.
Dug into the sides of the Middesk Canyon. An odd place to build a tank, but the sheer drops will help with hiding bodies. It's time to destroy the rat and the entire facility. The Reich must not be allowed to build this again. I'll have to take out the production lines on the way through. There are a few good vantage points.
What the fuck? Przecież to już było.
And then, when that's done, I'll deal with Vahlen once and for all.
No, misja się nam chyba zrestartowała. A nie, to po prostu filmik pokazało.
O, okej.
No dobra, ludzie, to dzięki wielkie.
No dzięki wsielkie, no.
Dzięki wielkie za oglądanie misielkę.
<laughs> Za oglądanie naszej <coughs> serii. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Klimatu może nie było, ale był fan i lepiej się tą grę w koopie przechodziło.
Ale był fan, tak. Tak.
No to cześć.
No to cześć.